Cześć Rafał. Spotkaliśmy się tu dzisiaj, żeby podyskutować o Twoim najnowszym projekcie. Projekcie, który dla mnie zabrzmiał bardzo ciekawie. Czy mógłbyś nam coś niecoś zdradzić, informacji z punktu widzenia Ciebie jako organizatora, co tak ciekawego dla ludzi zainteresowanych tematyką dobrego życia i zdrowia, co przygotowujesz? Podziel się z nami.
Witam Ciebie, Tomaszu, i też witam wszystkich słuchaczy. Ja jestem organizatorem Kongresu Naturalnego, który jest wydarzeniem online bezpłatnym. I tutaj pokażę może stronę kongresu i tutaj sobie omówimy, jak to wszystko wygląda. Cały kongres będzie trwał 11 dni, od 20 do 30 listopada, czyli już niebawem się zacznie.
No tak.
Jest to wydarzenie, na którym wystąpi ponad 120 prelegentów. Też chciałem Tobie podziękować, że też jesteś jednym z tych prelegentów i tą imprezę uświetnisz.
No dziękuję bardzo. Dziękuję za zaproszenie. Cieszyłem się, że będę mógł w tak dużym przedsięwzięciu wziąć udział. 10 dni, 120 prelegentów, średnio około 12 prelegentów na dzień, to jest naprawdę olbrzymie wyzwanie i logistyczne z jednej strony, dobór oczywiście prelegentów, no ale rzeczywiście też niesamowita praca z tym związana. Opowiedz troszkę o tej pracy, o tych kulisach tego przygotowania.
Tak tutaj kulisy odbyły się w ten sposób, że od lipca przygotowujemy ten kongres, czyli można powiedzieć, już to jest piąty, szósty miesiąc tych przygotowań.
Mhm.
I przygotowaliśmy program, który jest podzielony na tematyczne sekcje. Sam kongres otwiera panel rodowych posiadłości. Tutaj jest to wiedza, która przybyła do nas z wschodu i będzie propagowana wiedza o rodowych posiadłościach, osadach. Też będą nawet zmiany w polskim ustawodawstwie.
No proszę.
Wyobraź sobie, że jest przygotowana taka ustawa o 1 hektarze ziemi na wzór ustaw, które już obowiązują w niektórych państwach na świecie. I one dotyczą się po pierwsze tego, że osoby, które nie mają tego statusu rolników, mogą nabywać niewielkie areały ziemi, aby uprawiać tam swoje ogródki czy zakładać jakieś małe gospodarstwa. Natomiast druga kwestia związana z tą ustawą jest taka, że też dopuszcza się ułatwienie właśnie w budowie budynków, stawów oraz innych obiektów związanych czy to z infrastrukturą, czy inwentarzem.
Dosyć ciekawy to będzie dział. Później mamy z kolei budownictwo naturalne.
Mhm.
I tutaj te wykłady będą poświęcone budownictwu naturalnemu, będą i przedstawiane projekty chatek w lesie, w których na przykład twórca mieszka już szósty, siódmy rok za 3000 zł, ale też będzie takie wyższe ekonomicznie, bardziej ekskluzywne budownictwo, czy to drewniane, czy to straw bale. I to jest też istotne, że z różnych stron świata będzie pochodziła wiedza, bo i z Mongolii, i Japonii, i Afryki, i Ameryki.
Mhm.
To będzie tradycyjna wiedza polska, współczesna, też różne odkrycia pionierskie. Więc bardzo to będzie.
To przepięknie, bo szczególnie w dzisiejszych czasach mamy problemy z akomodacją nowej generacji dzieci wchodzących, tak naprawdę zmieniających się z dzieci w dorosłych i mają problem z tym, żeby znaleźć dla siebie miejsce do życia. Ja jako dziadek już w tej chwili i ojciec trójki dzieci widzę, jakie są ogromne problemy dla ludzi pracujących w naszym kraju do tego, żeby mogli się przenieść na własne miejsce. Ciekawy to jest pomysł do poruszenia zdecydowanie.
Tak, wiesz co, ja w ogóle zacząłem się zastanawiać, bo okazało się, że tylko 30% Polaków ma zdolność kredytową, czyli to znaczy, że 70% osób ma tak mało pieniędzy, że w ogóle ani nie może kredytu wziąć, ani jakby nic.
Mhm.
Natomiast te 30% to są osoby, które mają zdolność, ale nie każdy z tej zdolności korzysta, czyli wygląda, że pewnie 5-10% Polaków stać na jakieś małe mieszkanie, nie mówiąc o domu, a tutaj
Tak. I zadłużenie się na pół życia przy tym.
tak, a tutaj jednak jest nauka tego, jak taki dom wybudować metodą wolontaryjną z pomocą przyjaciół, znajomych.
Mhm.
Sam uczestniczyłem w budowie takiego budynku i tam koszt był około 80 tysięcy złotych na same materiały, taki stan jeszcze bez tam instalacji mediów, ale ściany też, odpowiednia izolacja i to jest za około 140-metrowy dom, że 70 na dole, 70 u góry i tylko ta kwota 80 tysięcy.
Mhm. To naprawdę są rozsądne pieniądze na dzisiejszy czas, tak?
No tak, to był dom z kostek słomy właśnie budowany metodą straw bale. I tutaj też o tym będzie.
Mhm. Super.
Mamy też panel Naturalne Zdrowie i też wyobraź sobie, mamy kongres związany z naturalnym zdrowiem, właśnie Wiktoria go prowadzi i po tym kongresie naturalnym będzie kongres zdrowia.
Mhm.
On będzie trwał 10 dni i na kongresie naturalnym my się skupiamy na tych rzeczach, które mają na nas wpływ i oddziałują z świata zewnętrznego. Natomiast na kongresie zdrowia będzie skupienie się stricte na człowieku. I
Super, to mi się podoba ten temat również, z uwagi na to, że ja częściowo w swoim wykładzie też będę poruszał, jakim ważnym aspektem jest zdrowie człowieka.
tak, no też te wszystkie tematy się przeplatają.
Mhm.
Mamy też dział poświęcony dzikiej kuchni.
Tak.
Tutaj też będą referaty związane z kuchnią leśną, naturalną, sezonową.
Mhm.
Jest duży przekrój referatów i związany on jest z tym, jak właśnie człowiek powinien się w takim naturalnym środowisku odżywiać. Tutaj mamy też takie panele poświęcone ekologicznym społecznościom. To mogą być kooperatywy, ekowioski, ekospołeczności, różne zrzeszenia. Będzie wiele ekologicznych osad, które działają na obszarze naszego kraju. No i też innowacyjne projekty,
Mhm.
które na celu integrację tej społeczności.
Rewelacja.
No i powoli przechodzimy w te działy związane z ekologicznymi gospodarstwami. I tutaj podzieliliśmy to na takie trzy kategorie. Pierwszą są ekologiczne gospodarstwa, w których osoby korzystają z technik na przykład wielopokoleniowych. Też tutaj osoby zostały umieszczone z takimi bardziej ogólnymi tematami odnośnie gospodarstw, też jak zacząć, jak przenieść się z miasta.
Mhm.
Też panel poświęcony permakulturze. I tutaj permakultura jest pojęciem szerszym, bo odnosi się też do projektowania całych ekosystemów, też odpowiednich rzeczy związanych z infrastrukturą. Natomiast Na kongresie jest właśnie taki podział, że część permakultury to jest bardziej związana z właśnie rolnictwem, czyli te grządki hugle, to wtedy to jest w osobnym panelu niż na przykład rzeczy związane ze społecznościami.
Mhm.
I tym trzecim działem związanym z ekologicznymi gospodarstwami jest rolnictwo regeneratywne i ty tutaj wystąpisz, więc mógłbyś coś więcej o tym powiedzieć, o czym będziesz mówił na kongresie.
No, w 24 tak akurat się zdarzyło, że swój występ będę miał w swojej urodziny. Więc będzie to dla mnie dodatkowy prezent, że w swojej urodziny będę mógł się spotkać z ludźmi, którzy będą chcieli mnie wysłuchać.
O.
<laughs> Także fajnie się złożyło.
Tak, i też masz osoby o podobnych poglądach, bo to jest panel właśnie związany z tym rolnictwem regeneratywnym.
Tak. Tak, widzę wiele znajomych nazwisk, ludzi, którzy będą mieli okazję zaprezentować swój punkt widzenia na gospodarstwo regeneratywne, bo wiadomo, że każdy punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, tak? Tam, gdzie my jesteśmy i czym się zajmujemy, tak postrzegamy swój świat i tak postrzegamy to, co będziemy robić. Może pokaż do końca, co jeszcze będzie, a na końcu ja po prezentacji opowiem, co...
Tak, ja to jeszcze wrócę, bo tutaj też był taki panel związany z ogrodnictwem, bo oprócz tego, że chcemy mieć taką część naszej przestrzeni, która jest przeznaczona na pastwiska, pola uprawne, ogrody warzywne, to część na pewno chce mieć osób taki ogród bardziej rekreacyjny, preriowy, ziołowy.
Mhm.
Będą tutaj też tematy typowo ogrodnicze, czyli ogrody angielskie, ziołowe, przyjazne dla owadów, preriowe, zero waste.
Mhm.
Jest to kolejny taki duży dział tematyczny i te działy się przeplatają, bo niektórych tematów było tak dużo, że musieliśmy je na parę dni podzielić.
Mhm.
Tak było na przykład z rolnictwem, z budownictwem naturalnym i to są wykłady, które odbywają się od rana do wieczora. Mamy też
Mhm.
panel związany z naturalnymi siedliskami. Jego idea jest taka, żeby pokazywać konkretne studia przypadku, jak osoba wybudowała i naturalny dom, i ogród, i też stosuje różne techniki uprawy, czy to hodowli zwierząt. Więc
Mhm.
Tutaj będzie pokazane od A do Z działalność różnych farm, ranch, siedlisk, republik i tych miejsc, gdzie właśnie ludzie żyją w otoczeniu natury. No i mamy też panel związany z edukacją ekologiczną. I tutaj te wszystkie rzeczy, które przekazujemy na kongresie, zostają ujęte w formie edukacyjnej. Na przykład w przedszkolach to się odbywa, w naturalnych szkołach.
Mhm.
Też będzie opowieść o żywej szkole, żywych warsztatach. Tego wszystkiego jest.
Niesamowite, niesamowite, bo musimy, jak o szkołach, to prawdopodobnie szkoły nie tylko dla już dorosłych, ale też dla dzieci, a tak jak dbamy o nasze pokolenia młode, tak później będziemy mieli.
I też panel związany z leśnym ogrodem.
Także.
I tutaj chodzi o to, jak zaimplementować odpowiednie gatunki drzew,
Mhm.
takich owocowych do właśnie tych terenów lesistych. Też będzie mowa o uprawach sadowniczych, o
No tak, widzę Grzegorza Ciechomskiego, który jest rzeczywiście wybitnym specjalistą, jeżeli chodzi o stare drzewa, stare odmiany drzew i w jaki sposób o nie dbać, więc będzie to, przypuszczam, bardzo ciekawy wykład.
Tak. No i tutaj to wszystko jest tak pogrupowane, żeby to się łączyło. Mamy na przykład kolejny panel związany z permakulturą i tutaj już bardziej jest taki panel nacechowany na nie stricte związek z naturą, ale też ten aspekt ludzki, budowania społeczności i też te panele tak się powtarzają.
Mhm.
I tak wygląda ten kongres. I żeby się zapisać na ten całkowicie bezpłatny kongres, wystarczy adres mailowy podać. Tutaj żadnych danych wrażliwych nie zbieramy. Ktoś jak na przykład nie chce swojego podawać, może sobie utworzyć jakiś na użytek kongresu. No i też na pewno istotną rzeczą jest to, że można sobie obejrzeć filmy z tych pozostałych edycji konferencji, kongresów, więc to jest też coś na pewno wyjątkowego.
Mhm.
No, niesamowite przedsięwzięcie, muszę to powiedzieć. Wspaniali prelegenci. Myślę, że ktoś, kto poszukuje wiedzy na temat, jak żyć zdrowo, szczęśliwie, to w jednym miejscu będzie miał wszystko podane w pigułce. Dzięki waszej pracy tak naprawdę. Także Żywe Siedliska, Kongres Naturalny, to jest strona internetowa, na którą myślę, że warto wejść i zobaczyć, co też osoby, które są zaangażowane w przygotowanie tego kongresu dla nas wszystkich w naszym kraju, tutaj poza granicami, którzy, rozumiem, że będzie w języku polskim, więc dla posługujących się językiem polskim, coście przygotowali i z jaką wiedzą i motywacją, patrząc na innych ludzi, którzy dokonali pewnych rzeczy w swoim życiu, no, odejść po prostu stąd.
Tak. No, na pewno dużym plusem jest to, że już się zgłosiło ponad 10 tysięcy osób, więc to
No to jest niesamowite.
nie będzie taki kongres, że ktoś mówi w cudzysłowie do pustej ściany, tylko jednak ta widownia też będzie duża. Oczywiście ona się rozłoży na 20 dni. Też część osób na pewno zainteresowało się jednym czy tam kilkoma wykładami, a nie wszystkimi, ale też biorąc pod uwagę doświadczenia z poprzednich konferencji, kongresów, mamy też takich stałych bywalców.
Mhm. Powiedz, Rafał, czy planujecie później zapis tych wszystkich prelekcji, dostępność ich w internecie, ewentualnie dla tych, którzy nie planują, bo ciężko będzie poświęcić 10 dni, żeby siedzieć tylko przed internetem i słuchać na żywo tych wypowiedzi. Jakie są plany?
Czy tak? Tutaj plany są takie, że oczywiście to zamierzamy, tak jak te poprzednie dodaliśmy na naszą stronę, tak też te dodamy, natomiast zajmie to co najmniej kilka miesięcy, bo to są dwa duże kongresy, to jest 200 prelegentów, to może nawet zająć około pół roku, ale dla osób, które podadzą maila, to te materiały postaramy się jak najszybciej na te adresy mailowe w takiej wersji jeszcze nieobrobionej wrzucić, bo to jest istotne, że jak coś trafia do sieci tak w takiej formule open source, to aby to wszystko było rzeczywiście rzetelnie przygotowane, natomiast dla osób, które po prostu się zarejestrują, to wyślemy to od razu i już przed kolejnym sezonem będą mogli sobie te nagrania w zimę obejrzeć.
Mhm. Mhm. No rewelacja. To jest rewelacja, że pozostanie ślad, no i możliwość przesłuchania później w warunkach dostępnych dla widzów lub nawet odświeżenia sobie, bo często nie wszystko od razu absorbujemy, nie całą wiedzę zrozumiemy i nie zapamiętamy i później łatwo będzie do tego ponownie podejść, przysłuchać i ewentualnie wyciągnąć dla siebie pewne wnioski, korzyści, rewelacje. Mój wykład będzie 24 listopada, ostatni wykład w tym dniu. Zaproponowałem taki temat na pograniczu rolnictwa i człowieka, zdrowie człowieka, a hodowla i chów zwierząt zgodnie z naturą. To taki temat, który chodzi mi po głowie, żeby przedstawić, dlatego że w tym wykładzie postaram się odpowiedzieć na pytanie, czym tak naprawdę jest proces odżywiania w sensie utrzymywania prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu, czyli organizmu, w którym pracuje bardzo dobrze umysł, ale i pracują pozostałe komponenty naszego ciała, czyli jesteśmy zdrowi. Natchnęło mnie do tego kilka zdań, które w ostatnim czasie przeczytałem w różnych fajnych książkach. Jedno to jest to, że ludzie doceniają swoje zdrowie dopiero jak je stracą. Chciałbym po prostu bardzo mocno, żeby wybrzmiało, że zdrowie nie jest dane nam na zawsze. O zdrowie my musimy dbać w specjalny sposób, czyli w specjalnie dobry sposób się odżywiać. Zdrowie nie jest dane nam jako zagwarantowane, o nie musimy dbać. Drugim takim zdaniem jest Herodot, który powiedział, że wszystkie choroby ludzkie biorą się od potraw, które spożywamy. I tu znowu się bierze źródło tych potraw, skąd ono ma być, i w swojej prelekcji też chciałbym poruszyć, jakie potrawy, skąd mielibyśmy na nie brać surowce. To wszystko chciałbym pokazać, no i pokazać właśnie te surowce, jeżeli będziemy brać, to w jaki sposób prowadzić uprawę czy hodowlę i chów zwierząt. To właśnie chciałbym połączyć w swojej prelekcji, aby słuchający mnie kompleksowo mogli zobaczyć cały proces, który zaczyna się tak naprawdę w glebie, bo tam zaczynają się procesy pozyskiwania darmowej energii słonecznej, darmowej wody, przekształcania to na energię, którą mogą przyswoić zwierzęta bądź bezpośrednio ludzie. To od tego wszystko się zaczyna, od gleby, stąd jestem w tym kompleksie związanym z rolnictwem regeneratywnym, bo dziś nasza gleba jest tak zubożona, że musimy poświęcić ogromną ilość naszej wysiłku i naszej energii po to, żeby przywrócić glebę do funkcjonowania takiej, jak to kiedyś było, jaki powinien być.
Więc to wszystko będzie zawarte od gleby do zdrowia. Najkrótszą drogą od wideł do widelca chciałbym przedstawić w swojej prelekcji i ja dziękuję bardzo, że zdecydowaliście się mnie umieścić również w tym członie regeneratywnym i udzielić mi głosu, żeby pokazać innym ludziom, co tak naprawdę moim zdaniem jest ważne w naszym życiu.
Tak, oczywiście my też dziękujemy, że się zgodziłeś wystąpić, bo celem Kongresu Naturalnego jest przedstawienie różnych perspektyw do natury i te wszystkie perspektywy właśnie łączy ten nieodłączny związek z światem przyrodniczym, troska o niego. I to jest istotne, że ludzie, wydawałoby się o zupełnie innych poglądach, właśnie łączy ich ten wspólny trzon, taki jak jest Kongres Naturalny, czyli natura, i są w stanie debatować w takim wybitnym gronie, bo też będą pytania do prelegentów, dyskusje panelowe, więc wiele się będzie działo.
No zdecydowanie, zdecydowanie będzie się wiele działo, będą na pewno wymieniane różne informacje i będziemy się dzielić wiedzą. Poglądy możemy mieć zawsze różne, możemy na ten temat dyskutować, ale zawsze wspólnym mianownikiem dla wszystkich ludzi jest wiedza, bo wiedza ona jest niezmienna i dla każdego jest taka sama. Może mieć inne poglądy, ale wiedzę może mieć tylko jedną i myślę, że warto to podkreślać, żeby korzystać z wiedzy, tym bardziej, że nauki podstawowe w dzisiejszym czasie, matematyka, fizyka, chemia, biochemia, one są niezmienne i daleko poszliśmy w ich rozwoju i o tym właśnie warto na takim kongresie też rozmawiać. Niesamowite.
No tak, to czy już się nie możemy doczekać, to już za parę dni, aż 20 dni od rana do wieczora, a później dostępne nagrania. Na poprzednich edycjach czasem te dyskusje do 4:00, 5:00 nad ranem trwały, więc
Ojej. <laughs> No jeżeli jest ciekawy temat i są ludzie, którzy chętnie podzielą się swoimi obserwacjami, swoimi informacjami, albo mają taki natłok myśli i pytań, że chcieliby odzyskać na nie automatycznie wszystkie odpowiedzi, no to się nie dziwię, że to może trwać tak długo. To tylko świadczy o tym, jak ciekawą poruszacie tematykę i jak do ciekawych ludzi potraficie dotrzeć, skoro rozmowy mogą trwać tak długo.
Tak, tutaj mi się wydaje, że nie ma co o tym <laughs> więcej mówić, trzeba po prostu przyjść i mam nadzieję, że spotkamy się na kongresie z jak największą liczbą słuchaczy.
Przecież.
Jeszcze raz Tomku, Tobie dziękuję za audycję i widzimy się na kongresie, który jest bezpłatny i wystarczy podać maila, żeby wziąć w nim udział.
Super. Widzimy się w takim razie na kongresie. Was wszystkich oglądających i będących zainteresowanych tym przedsięwzięciem, tym wspaniałym kongresem, zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście się zalogowali na stronie, którą pokazywał Rafał, zostawili swojego maila, uzyskali wtedy informacje do tego, jak się podłączyć i oglądać wspaniałe prelekcje. Do zobaczenia.